Cześć, witaj. Zabieram Cię w piękne nigdzie, w którym właśnie przebywam z rodziną na wakacjach. Jest to wciąż Portugalia, ale bardziej lądowa. Wygląda tu tak afrykańsko. Nie zdziwiłabym się, gdyby jakaś grupa lwic wyszła zza drzew. Piękne, stare drzewa, które zresztą odbijają się w oknie. Ale do rzeczy. Powiedzmy sobie o introjekcie. Co to jest introjekt? Często o to pytacie. I postanowiłam wyjaśnić, mam nadzieję, że raz na zawsze, raz a dobrze, o co chodzi z tym, że my uwewnętrzniamy innych, że żyją w nas jakby duchy. Jesteśmy domem nawiedzonym, wszyscy. Żyją w nas postacie innych osób. Otóż, żeby zrozumieć, jak działa introjekt, trzeba najpierw zrozumieć, że podświadomość jest sama w sobie pewnego rodzaju zbiornikiem tworów, niczym akwarium egzotyczne, które ona sama uznaje za podlegające pewnym wzorcom. Czyli nasza podświadomość, ten zbiornik kodowanych przez nas informacji, wiedzy, wrażeń, impresji, emocji, robi co może, aby być czymś zorganizowanym, aby nadać sens temu wszystkiemu, co nas spotyka, i organizuje to właśnie w takie jakby hologramy, koeksy, figury, w tym również figury, które przypominają naszych bliskich, ważne osoby w naszym życiu. No to logiczne, że musisz wiedzieć sporo na temat osoby, która jest ważna dla ciebie i od której, gdy jest to zwłaszcza rodzic we wczesnych latach twojego życia, zależy dosłownie być albo nie być. W związku z tym starasz się zgromadzić jakby w jednej szufladzie czy na jednej półce wszystkie informacje o zagrożeniach, a na drugiej wszystkie informacje o tym, co możesz dostać od tej osoby, czyli o pozytywach, powiedzmy. Introjekt nigdy nie jest zatem dosłownie osobą, o której myślisz. I w tym sensie my wszyscy jesteśmy skazani na solipsyzm, ponieważ nigdy w doskonały sposób nie będziemy mogli stworzyć hologramu osoby, z którą mamy kontakt. No i te postacie, te duchy zamieszkują nasze wnętrze, a my myślimy, że rozmawiamy ze sobą. Mówimy, Mówię do siebie, do niczego się nie nadajesz, ale przyjrzyj się uważnie, czy aby na pewno ty mówisz to do siebie? Bo prawdopodobnie jest tak, że mówi to do ciebie któryś z twoich uwewnętrznionych głosów. Głosów, które zostały pobrane z osób ci znanych kiedyś i które w jakiś drastyczny sposób, w jakimś sensie się na twoim istnieniu odcisnęły. Tak jakoś to jest zrobione, że my od kiedy przychodzimy na ten świat, to szukamy tego ja. Co to jest ja? Kim ja jestem? Indywidualizujemy się, ograniczamy się cały czas, całe życie. Sprawdzamy, czy to jest o mnie, czy to jest moje, czy to jestem ja, czy nie. I zresztą jest to, jak się okazuje, niezbędne. To znaczy jest to zdrowe, jest to naturalny proces rozwojowy. I stąd, to teraz będzie dygresja, ale myślę, że ważna, stąd problemy tak zwanych ludzi uduchowionych. Bo ludzie, którzy zbyt szybko trafiają na ścieżki duchowe, zbyt łatwo dochodzą do wniosku, że ach, to nie ma ja, a dobra, czyli to wszystko wynika, wszystkie moje problemy, moje cierpienia wynikają z tego, że mam iluzję ja, którego tak naprawdę nie ma, ono jest nieistniejące, ono jest nieprawdziwe, więc wszyscy są jednością, wszystko jest wszystkim, tyle tylko, że w związku z najwidoczniej pewnym nadrzędnym algorytmem ty potrzebujesz najpierw się zindywidualizować i najpierw się odseparować i najpierw się oddzielić, a dopiero potem możesz jakby na nowo odkryć oceaniczną jedność, połączenie wszystkiego ze wszystkim, sieci, systemy, których faktycznie jesteś jednocześnie częścią i one są tobą, a ty nimi, ale to jest pozakonceptualne, to jest odkrycie, które przychodzi poprzez stworzenie, a następnie zminimalizowanie umysłu tam, gdzie bolał, a używanie tam, gdzie jest przydatny. Ale to się dzieje, z tego co obserwuję, zawsze i wyłącznie w drodze eksperymentów. Po prostu za bardzo cię boli tarcie się z rzeczywistością, więc tam się korygujesz do jakby nie ja. Natomiast tam, gdzie potrzebujesz stawiać granice, gdzie potrzebujesz zadbać, zatroszczyć się o siebie, tam jest ja. Ja funkcjonalne, nie ja jako sztywna tożsamość, jako znowu konstrukt uwewnętrzniony, który możesz mieć też siebie, tak jak masz innych. Ta dygresja poprowadziła nas całkiem dobrze i zgrabnie do wniosku, że my sami dla siebie też jesteśmy takim ja konstruktem. Jesteśmy wyobrażeniem siebie i to nazywa psychologia wschodnia czy filozofia wschodnia ego. Nie mamy tu na myśli, mówiąc o ego, tego konstruktu, który jest związany ze stawianiem granic, utrzymywaniem granic, z poczuciem rdzenia osobowości, z subiektywnym zaufaniem do siebie, poczuciem własnej wartości, które jest nazywane ego na Zachodzie, w psychologii zachodniej. Jest tu trochę zamieszania, wiem, ale to zamieszanie semantyczne, czysto frazeologiczne, dlatego że Wschód badał przez całe tysiąclecia, czym jest świadomość, czym jest właśnie owo ja, dokąd to ja może dojść, a dokąd już nie, jak się manifestuje, jak można je zhakować czy rozpuścić. Na tym głównie polegają wschodnie medytacje i praktyki. Natomiast Zachód, jak wiadomo, z kolei skupiał się na podbijaniu zewnętrznej rzeczywistości świata poza ja, aby służył ja, aby ja było komfortowo w nim umiejscowione i samozadowolone z siebie. Więc na pewno zdecydowanie wymiana między Wschodem i Zachodem może wciąż być owocna, ciekawa i przynosić ludzkości wiele dobrobytu. Natomiast warto, jeśli chodzi o ego, jeśli mówimy o jaźni tożsamości, posiłkować się Wschodem i nie jest to oczywiście moje odkrycie, bo już tacy giganci badań nad świadomością jak Carl Gustav Jung, czy Carl również Rogers, czy też Abraham Maslow, czy chociażby Ken Wilber, oni wszyscy, nie wspominając już nawet o moim ukochanym Alanie Wattsie, mówili, że nie da się mówić o świadomości, nie posiłkując się chociaż w jakimś stopniu pragmatyką, filozofią, psychologią wschodu. No i teraz, co to znaczy wschodu? Wschodu to znaczy Wedy, Indie, to znaczy buddyzm i to zarówno buddyzm tybetański, jak buddyzm zen, to są dwa różne, dosyć znacząco różne nurty czy kierunki w ramach tej samej filozofii. To znaczy również taoizm. I właściwie na przykład badacze tacy jak Aldous Huxley, ten od Nowego Wspaniałego Świata, który jako serial być może widzieliście na Netflixie, jeśli nie, to polecam, dochodzili nieustannie i dochodzą do wniosku, że właściwie wszystkie szkoły hermetyczne, wszystkie filozofie świadomości odnajdują się w jednym i tym samym wniosku co do tego, czym owa świadomość jest. I ten wniosek właśnie można najkrócej ująć tak, iż ja jest iluzoryczne, ale ja jest iluzoryczne w tym dokładnie znaczeniu, w jakim mówimy o iluzoryczności wszelkich introjektów. Natomiast to nie znaczy, że introjekt ja jest niepotrzebny, bo być może cała ta rzeczywistość z jakiegoś poziomu widziana jest iluzoryczna, jest, jak mówią Wedy, mają. Maja to znaczy właśnie iluzja, złudzenie, ułuda. I do tego też wniosku dochodzą współcześni kognitywiści, tacy jak chociażby Donald Hoffman.
którzy badając rzeczywistość metodami matematycznymi, poszukując za pomocą tejże matematyki świadomości, dochodzą do tego samego. Świat jest iluzją, ja jest iluzją, nie ma tu nic trwałego, ale zanim cię to przygnębi, pamiętaj, że może to być iluzja użyteczna i iluzja pragmatyczna i na dodatek iluzja bardzo, bardzo przyjemna. Więc na przykład takie drzewa, które widzisz, ja widzę je tu, ty widzisz je odbite, to też ciekawa metafora, są jak dla mnie absolutnie przegenialną, przepiękną i nawet jeśli iluzją, to ja mam dla nich głęboki szacunek jako dla żywych istot, dla ich inkarnacji, dla ich również prawdopodobnie wersji platońskiej, ich esencji i tak samo dla każdej innej istoty. A wracając do tego, jak następuje introjekcja tych osób, które potem znajdują się w Twoim domu, zamieszkują Twoją głowę, to pomijając to, o czym już powiedziałam, te dwie półki czy szufladki, do których wkładamy sobie zagrożenia i korzyści, to również te osoby są tworzone z różnego rodzaju naszych wyobrażeń, naszych potrzeb, naszej woli co do tego, jak chcemy, aby wyglądały, jakimi chcemy, aby były i stąd bierze się tak zwany zawód. Bardzo często ludzie mówią, zawiodłem się na nim, zawiodłam się na niej, ale dlaczego się zawodzisz? No bo masz jakieś oczekiwania. Miałeś wyobrażenie tej osoby, które nie było prawdziwe, więc już sama konstrukcja wyobrażenia o tej osobie spowodowała, że się zawodzisz, czyli zawodzisz się nie na kimś, tylko na sobie. Mam nadzieję, że to widzisz. Na sobie, na swojej zdolności konstruowania adekwatnej introjekcji, która nigdy nie będzie perfekcyjna, więc możesz też z góry to sobie wybaczyć. Nie można tu i nie trzeba dążyć do żadnej perfekcji, zwłaszcza wiedząc, że i tak to jest tylko użyteczna iluzja, to jest jakiś tam szkic. No ale jeżeli mamy te dwie szufladki, zagraża, przydaje się, to my mamy co najmniej dwa introjekty ważnych osób w naszym życiu. I stąd bierze się również bardzo wiele dysonansów poznawczych i nieporozumień, bo myślisz, że ta osoba teraz będzie działała, dajmy na to, z tej półki zagrożenia, a ona cię zaskakuje, że jest twoim przyjacielem lub odwrotnie, ponieważ ty nie decydujesz o tym, z której części siebie człowiek będzie akurat do ciebie się zwracał. I tutaj już przydaje się jakże praktyczna analiza transakcyjna, która przedstawia nasze podstawowe stany wzbudzenia pochodzące z tych różnych introjektów, zlepione z nich, jakby z ich odbić odprysków. To żaden z nich nie będzie introjektem, ale każdy z nich posiłkuje się introjektami, a stany te to dorosły, rodzic i dziecko. Ja osobiście polecam stany wzbudzenia przepracować tak, aby były konkretnymi, bardziej namacalnymi podosobowościami, bo wtedy możesz ich używać sprawniej, szybciej i mieć z tego po prostu więcej korzyści. Dziecko to oczywiście dwoje dzieci znowu. Masz w sobie swoje dziecko cierpiące, skrzywdzone i dziecko radosne, kreatywne, wesołe, szczęśliwe i tak dalej. Chyba że nie miałeś w ogóle szczęśliwego dzieciństwa, tak też się zdarza, no to wtedy jest tylko to skrzywdzone. Albo to drugie jest bardzo, bardzo szkicowe, ledwo co zarysowane. I tak czy inaczej potrzebujesz to pierwsze uzdrowić, to skrzywdzone odtraumatyzować, a jak to nie będę teraz o tym mówić, bo o tym mówimy me, myself and I nieustannie w innych odsłonach tego kanału. A to drugie potrzebujesz wyjąć na wierzch, żeby się dobrze bawić w życiu, żeby pozwalać sobie na przyjemność. To właśnie do tego służy twoje radosne, kreatywne, szczęśliwe dziecko wewnętrzne, twój introjekt, który jeśli o niego zadbasz i go dopieścisz tak dokładnie jak scenarzysta czy reżyser dopieszczają postać, dokładnie tak samo, nie inaczej, to ono będzie lepiej dla ciebie działać. I to samo należy zrobić ze stanem wzbudzenia zwanym dorosłym i ze stanem wzbudzenia zwanym rodzicem. Przy czym, ważna uwaga, rodzic to podosobowość, którą należy wyprowadzić z dorosłego. Nie ma dobrego rodzica bez dobrego dorosłego, co być może niniejszym wyjaśnia Ci, dlaczego Twoi rodzice w pewnych momentach nie spisali się, bo nie byli dorośli albo w tej chwili, bo ktoś ich zregresował, bo trwale byli zregresowani, bo w ogóle nigdy nie dorośli, nie mieli wzorców, nie wiedzieli, jak to jest i właśnie dlatego nie byli dobrymi rodzicami. Nie ma innych powodów, dla których ktoś nie potrafi być dobrym rodzicem. Co to znaczy dobrym rodzicem? Opiekuńczym, kontenerującym dziecka emocje, jakie by nie były, czy to byłby płacz, smutek, gniew, żal, bezradność. Rodzic jest właśnie od tego, ale nie wyprowadzisz dobrego rodzica ze złego dorosłego czy z nieistniejącego dorosłego. Dlatego pracując z wewnętrznym dzieckiem, robisz dwa w jednym. I uzdrawiasz dziecko, i konstruujesz silnego dorosłego, a zarazem rodzica.
A ponieważ i tak jesteśmy skazani na Shawshank, czyli na te introjekty, to polecam, naprawdę z serca polecam, tworzyć sobie piękne scenariusze pięknych postaci, jakie tylko zechcesz. Możesz sobie tworzyć takie podosobowości, które będą wychodziły z twoich naturalnych skłonności, cech, pasji i nikt nie może ci powiedzieć, kto to ma być. Ja na przykład sobie uwewnętrzniam postacie z filmów, jeżeli bardzo mnie zainspiruje film, na przykład takim filmem był film Ink, czyli Atrament. I w tym filmie to jest dość niszowa produkcja, niskobudżetowa, ale ze wspaniałą metaforą, metafora snu, w którym to śnie wędruje dziewczynka i tej dziewczynce w pewnym momencie jej snu, w którym to ona ma być przechwycona przez astralne siły mroku, zaczyna towarzyszyć The Storyteller, czyli bajarka. Taka postać, która opowiada jej o niej samej, o jej mocy, o jej odwadze w taki sposób, że ta dziewczynka staje się tą mocą i tą odwagą, czyli przeprowadza ją przez ten tunel wyzwań i mroku ku własnej jej dojrzałości. Tak myślę, że tę metaforę należy rozumieć. I ja sobie uwewnętrzniłam The Storyteller i popracowałam trochę nad tą osobowością. No i sobie ją teraz mam. Tak samo mam inną postać z filmu, z serialu Marco Polo. Pięknie, wysokobudżetowo z kolei zrobiony serial. Może trochę za dużo scen erotycznych i wojennych jak dla mnie, ale zawsze można przewijać. Natomiast przewspaniała, absolutnie fascynująca postać, której stałam się dosłownie fanką, postać wielookiego, niewidomego mistrza sztuk walki. I on jest moim ochroniarzem. Oczywiście możesz tworzyć sobie wersję tych postaci, ja tak zrobiłam, i możesz sobie ich uwewnętrzniać ile chcesz, byle ich używać, bo w ten sposób je wypracujesz naprawdę, a nie tylko wyobrażając sobie konkretnie tę scenę z filmu, czy tę postać, którą ktoś zagrał. To chodzi o to, żeby ona była zainspirowana, ale twoja. No i dzięki temu na przykład ten mój ochroniarz wychodzi od razu do konfrontacji, kiedy ktoś ze mną pogrywa, kiedy ktoś próbuje przekroczyć moje granice, nadużyć mojego zaufania, powiedzmy, że kredytu zaufania, bo ja już wiem, że zawsze dając zaufanie daję kredyt i w związku z tym, jeśli ludzie robią inaczej niż przyzwoitość nakazuje, to przynajmniej nie przeżywam zawodu, naprawdę, przyrzekam. Przestałam przeżywać zawód dzięki temu, że zakładam, że ja daję ci kredyt człowieku zaufania, ale jeśli ty go zawiedziesz, a no to jest też opcja w standardzie, to znaczy, że mój introjekt ciebie był niedopracowany.
Co nie znaczy, że muszę bezbronnie czekać, aż na przykład oddasz mi pożyczone pieniądze i nie mogę nic zrobić z tym faktem, albo aż naprawisz jakąkolwiek inną szkodę. Ale właśnie dzięki introjektowi, jakim jest wielooki niewidomy wojownik, ja to czuję, jak ja go wystawiam i druga osoba też to czuje i zobaczysz, że wystarczy, że podłączysz się do odpowiedniej wibracji, bo wszystko jest wibracją. To Nikola Tesla tak mówił, że jeśli chcesz zrozumieć świat, to myśl o nim w kategoriach energii i wibracji. I ta wibracja jest już obecna natychmiast, jak tylko się połączysz ze swoim dobrze skonstruowanym introjektem i osoba to czuje. Możesz to sprawdzić, patrząc w oczy komuś i myśląc, widzę cię wtedy, kiedy uważasz, że pogrywa lub kiedy przyłapujesz tę osobę na jakimś krętactwie. Po prostu, bez słów. Pomyśl to i popatrz w oczy. Zauważysz, że ta osoba wie, że ty wiesz. To tyle. Muchy mnie tutaj trochę prześladują, więc zakończymy tym optymistycznym akcentem. Baw się dobrze, bo życie jest tańcem do zatańczenia, a nie problemem do rozwiązania i najszybciej rozwiążesz swoje problemy, tańcząc pięknie swój taniec.
Mam nadzieję, że ten film Ci się podobał i że wniósł jakąś wartość w Twoje życie. Jeżeli chcesz być z nami na bieżąco, tworząc społeczność ludzi wolnych i szczęśliwych, to polub to wideo, zasubskrybuj nasz kanał, a jeśli chcesz dostawać powiadomienia o pojawieniu się nowej treści, naciśnij również dzwoneczek. Przydatne porady na każdy dzień i unikalne treści znajdziesz także na naszym Facebooku oraz na Instagramie, do których linki znajdują się w opisie poniżej. Do zobaczenia wkrótce!